Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Szymon Krawiec, jestem szefem działu biznes Tygodnika Wprost. W tym tygodniu witamy w troszkę innych okolicznościach przyrody. Jesteśmy na dwudziestym dziewiątym Forum Ekonomicznym w Krynicy, w strefie Wprost. Za moimi plecami miejsce, gdzie będą toczyć się zażarte dyskusje i debaty, między innymi na takie tematy jak medycyna, farmacja, budownictwo, rolnictwo i wiele, wiele innych tematów. Wśród gości prezesi spółek Skarbu Państwa, dyrektorzy ważnych firm prywatnych oraz ministrowie kluczowych resortów. Po debacie, jeżeli nie starczy czasu, żeby powiedzieć wszystko, tutaj strefa, w której będziemy prowadzić wywiady z gośćmi, którzy brali udział w debatach oraz z gośćmi, którzy są na forum. A to forum dwudzieste dziewiąte już wyjątkowe i szczególne, ponieważ odbywa się na kilka miesięcy przed wyborami. Swoje programy gospodarcze będą prezentować tutaj i politycy opozycji, i politycy Prawa i Sprawiedliwości. Więc mam nadzieję, że rzeczywiście będziemy świadkami wielu zapowiedzi, które w następnych kolejnych miesiącach się rzeczywiście ziszczą i, i to forum nie zostawi tylko po sobie pustych deklaracji i słów, ale również obietnic, które zostaną zrealizowane. Zapraszamy Państwa do naszej strefy, zapraszamy do brania udziału w debatach, do zadawania pytań, do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Dziękuję za uwagę.